No co za ham! Po prostu nie da się wytrzymać. Jeszcze raz. O. O. But królowej Xiny. O, właśnie po to tam chcę wejść, żeby go zdobyć. Niekonwencjonalny sposób, rzecz jasna. Pyk. Jakby to... A może gdy on jest po środku? Teraz.
Toboy. Toboy. Toboy.
No to już było... Ciebie to śmieszy? No to było chamskie. Tipo. No to było chamskie. Co by mu tu... To znaczy wiem, że trzeba mu dać jakoś ten pistolet. Aha, w taki sposób, no okej. No, trochę się zamartwiłem, ponieważ myślałem, że trzeba tam wejść, żeby mu dać ten pistolet. Teraz pójdzie wszystko łatwiej. Teraz będzie taka trudniejsza kooperacja, ponieważ będzie tu dużo zależało od czynnika szczęścia. Błaznowi dajemy różdżkę. Łapaj pan. Ale nie zepsuj. Ona ma być sprawna. Fulbertem wchodzimy teoretycznie do dziury i przygotowujemy się. Syn króla powinien trafić mu w ten but jakimś cudem. Hurra! Udało się za pierwszym razem, tak. But jest nasz. Okej. Dzięki za pomoc, dawaj różdżkę.
Boom.
Dziękuję ci. Różdżka jest nasza. Ja zaczynam mówić coraz ciszej. Coraz wolniej.
To są jakieś jaja, no. Ja nie zdążyłem? Oh man. Chyba trzeba Folbarusem szybko po to lecieć. Albo Blountem szybko po to lecieć. Jedno z dwóch. Dobra, jeszcze raz. Jedno z dwóch, drodzy państwo. Daj to błaznowi, Fulbert właź do dziury. Blount, Blount nie śpi. Nie śpimy. No wiem, że Fulbert nie ma rąk. Ten król ma cela. Oh yeah. Powinien być strzelcem wyborowym. No, tym razem się udało. I tym razem się udało, powinienem powiedzieć. Nie, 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 nie wchodź na to, weź ten but. Czy odepchnij go, albo kij wie, co zrób. Nie, nie o to chodziło. Blount. Blount. Proszę cię, stary, rusz dupsko. Leć tam szybko. No! Jądra odgryzę. Jeszcze raz. Ech. Dobra, jeszcze raz. Jeśli mi się teraz nie uda, to przejdę do następnej scenerii, ponieważ można przejść od razu tam. Ale ja chciałem się najpierw chciałem zrobić wszystko to, co tutaj muszę zrobić. A później dopiero przejść tam. Jednak nie wiem, czy mi się to uda. A widząc moje jakże słabe postępy w tym momencie, sądzę, że mi się nie uda. Tym razem Blount od razu leci tu. Blount, cholera jasna. Leć. Aha, nie mogę. Teraz. Jakbym nacisnął na ten śmierdzący but.
Nareszcie. Dobra, póki co to chyba wszystko. Mogę wziąć tego gnata? Nie, nie mogę. To może innym razem. Dobra, przejdźmy więc przez drzwi. A później dopiero otworzę sobie fontannę. Najpierw chcę przejść przez drzwi. Before leaving. Aha, zapomniałem o tym powiedzieć. Tutaj widzicie klatkę. W klatce jest butterfly. Butterfly, czyli motyl. Czyli ukochana Blounta, która została przemieniona przez Forbalusa dosyć dawno temu. No i ona została złapana przez króla i więziona jest. I to tyle tak. Skrótem powiedziawszy. Dobra, tym razem wiem, jak trafić, gdyż Randall jest w środku i leci w stronę Blounta. Hopś. Hurra! Pogadajmy więc z motylem. Aha. Okej. Król ją uwolni wtedy, gdy weźmiemy od królowej Xiny czaszkę, którą ostatnio zrzuciłem, a potrzebna mi jest różdżka, którą zrzuciłem kiedyś tam przez przypadek, ale nie dało się jej wziąć, ponieważ była na sznurku. Teraz da się ją wziąć, ponieważ mamy topór oraz oczywiście będziemy kooperować z kilkoma osobami naraz. Ale wszystko za chwilkę. Tylko przyniosę mu tę czaszkę, a but oddam królowej. A, koniec zdania. Okej, tu jest koniec zdania. Na początku powinien być środek. Chyba. Ano.
Poczekam, aż wszystkie się zapalą, wtedy powinno się to zadanie zresetować. I zrobię je jeszcze raz. Od początku. No chyba, że się nie zapali. Okej, zapaliło się. Więc jedziemy. Teraz prawa.
Tick, boom, bow, boom, tick, boom, bow, tick.
Kurczę, zapomniałem się jakoś tam odzywać, coś tam gadać. No, teraz powinno to zadziałać wszystko. Dobra, otwieraj to. No i coś poszło nie tak. Chyba muszą zgasnąć wszystkie naraz. Jeśli chociaż jedna się zapali, to lipa. Czarny, po prostu nie działa to wszystko. Jeszcze raz więc. Bo czemu by nie? Mamy czas. Druga. No i trzecia. No nie, znowu się zapaliła. No ale na szczęście się udało jakimś cudem. Dobra, wróćmy więc do Xiny. Królowa Xina czeka.
Tick, bow, tick, boom, tick, bow, boom, tick, boom, tick. Tick, bow, tick, boom, tick, bow, boom, tick, boom, tick.
Okej.
Żeby tędy przejść, trzeba użyć na fontannie pieniążka.
Bell dung k bell dung k dung bell k dung.
Okej, niech ci będzie.
Bell dung.
No to jazda. O, już myślałem, że się nie zmieści, będzie tak troszkę siedział, a jednak się udało. Zwiększę trochę prędkość wczytywania się dysków. Nie wiem, czy będzie jakaś różnica, oby tak. Bo bardziej zwiększyć już nie mogę, ponieważ wtedy dysk nie będzie się chciał wczytać. Już teraz widać takie przycięcia podczas gry. I myślę, że jest to spowodowane właśnie tym, że zwiększyłem prędkość wczytywania. Co jest trochę bez sensu, ale no po prostu uznałem, że to właśnie wina zwiększenia prędkości wczytywania. O. No, troszkę szybciej mi się wydaje, że już się wczytuje ten dysk. Jednak pewny na 100% nie jestem. Jesteśmy znowu tutaj. Tutaj została właśnie tylko jedna rzecz do roboty. I właśnie teraz ją trzeba będzie wykonać. Nie pokazywałem tego nigdy. Tutaj mamy 5 jokerów, czyli podpowiedzi, a tutaj mamy wiadomości ze świata goblinów, które chcę wam pokazać tylko. Nie pokazywałem tego, w każdej scenerii jest.